Dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Daycare Story i zobaczymy, co tu będzie się działo. Aktualnie, jak widzicie, siedzimy, kochani, w autobusie i czekamy, aż tutaj e, gracze i w ogóle wszystko się załaduje, bo tutaj będziemy zbierali swoją <laughs> ekipę. E, właśnie już to się stało i będziemy grali w Daycare Story. Miałem już okazję grać, ale nigdy nie nagrywałem, dlatego dzisiaj po raz pierwszy nagramy właśnie, że tą grę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeżeli wam się spodoba, to wiecie, pamiętajcie, łapki do góry, prawda? Ale o tym każdy pamięta, prawda? Dobrze, no i jesteśmy tutaj, kochani, pod tym domem. Autobus już nas wywiózł na takie trochę zadupie yy, i jesteśmy w takim właśnie, że domku yy, z naszymi ludźmi. Nasza ekipa Robloxowa jest dobrze, kochani. A tutaj jest dom. Dom, jak widzicie, taki niebieski, yy, z takimi bardzo żółtymi światłami. Yy, właśnie tak to się prezentuje. Yy, nie wiem, za co dostałem osiągnięcie, ale dobrze, że dostałem osiągnięcie. Grałem wcześniej w tą grę, więc nie mam pojęcia, skąd to osiągnięcie się tutaj pojawiło. W ogóle ja bardzo lubię y, tutaj, jak są y, jakby historie Robloxowe, bo to jest naprawdę wspaniałe, jak są Robloxowe historie. Robloxowe historie to jest coś wspaniałego. Dobrze, naszym wychowawcą ogólnie tak, przy, y, ten, wprowadzę was do fabuły. Jesteśmy sobie w takim jakby żłobku, przedszkolu, nie wiem, domu dziecka, nie mam pojęcia, co to jest daycare, ale jedno z tych rzeczy. No i naszym wychowawcą jest Lily. No i zaczną się tu dziać dziwne rzeczy. I myślę, że ta fabuła powinna was zainteresować do oglądania tego odcinka. Ja wiem, że stara gra i że e, masa osób pewnie to nagrywało. E, no ale kochani, no ja to muszę nagrać. Na początek może zapoznamy się z samym domem e, i was powiedzmy mniej więcej oprowadzę. Przede wszystkim mamy podwórko, na które lepiej teraz nie wychodzić, bo po pierwsze jest noc, po drugie Po drugie nie wiadomo, co tu grasuje, więc lepiej po prostu nie wchodzić. Chyba że sobie zdjęcie na miniaturę walniemy, żeby cokolwiek już było. No bo wiecie, zdjęcie na miniaturę jest potrzebne, nie? Tutaj jest powiedzmy taka bawialnia, czy nie? Oprowadzę was szybko. Tu jest salonik, salonik zawsze na plusie. Tu jest jadalnia, ta jadalnia mnie w ogóle przerażona, jest przerażająca ta jadalnia. Ale e, trzeba sobie zdjęcie do miniaturek porobić. No więc jest jadalnia. Kolejne zdjęcie. No i możemy wejść na drugie piętro. To tak szybko was oprowadzę jeszcze, żeby tutaj każdy wiedział mniej więcej, jak wygląda miejsce naszej rozgrywki. To to tak, tutaj mamy podzielone na jakby dwa, na dwie strefy, taką żeńską, w sensie różową i niebieską. No i teraz mi przerwało, no i będzie trzeba coś zrobić. Yy, czy jesteśmy głodni jakby? Tu jest szafa. A tam nie wiadomo co jest, też tu może coś być.
Możemy sobie wybrać, co chcemy zjeść. Ja bym sobie wziął... No najsmaczniej wygląda ta pizza, no ale wziąłbym taco. Weźmiemy sobie taco, kochani. Z- zajmiemy miejsca. Myślę, że pójdziemy do grupki wielu osób. Nie ma nas tu, to pójdziemy do niej. Do niej. Co wy robicie? Ja chcę się z wami zjeść. No co za chamstwo w chamstwie. Ale wredni są, patrzcie, nie chcą ze mną jeść. To jest po prostu chamstwo jakieś. Kiedy będę mógł zjeść? Czy ja otrzymam swój posiłek? Halo. Gdzie jest mój posiłek? Czy ja muszę iść, iść po swój posiłek jakby? Jak się wchodzi tutaj do tej kuchni? Siedzimy z tym gościem tutaj. Wygląda coraz lepiej od nas, bo ma kupione jakieś rzeczy, do których my nie mamy dostępu. Ona też. I ona nie. Ale oni wyglądają coraz lepiej od nas, więc czuję się trochę dziwnie. Czemu mam pizzę? Przecież zamawiałem taco, co za gówno. Po co, bo każdy zamówi pizzę, to ja też muszę żreć pizzę? Ja chciałem taco zjeść. I czuję się, kochani, pominięty. Czuję się pominięty, chciałem taco zjeść i co? Nie mogę. Dobrze, zjadłem pizzę, czy ja mogę już iść się położyć? W ogóle na, tak naprawdę to ja też bym się położył, nie? A nie, teraz jakieś wiadomości, teraz tutaj każdy się zbiera. No dobra, no to my też tu usiądziemy, zobaczymy, co tu będzie się działo, kochani. A ja pragnę poinformować, że zaczęliśmy nowy miesiąc wczoraj, z dniem wczorajszym, ale zapomniałem was o tym poinformować, bo jak nagrywałem wczorajszy film, to jeszcze był luty. Dzisiaj już oficjalnie mogę was przywitać w marcu. Uważam, że marzec jest najgorszym miesiącem, ale mówiłem wam o tym na Twitterze. Pokrótce wam powiem, dlaczego uważam, że, mi- że miesiąc marzec to najgorszy miesiąc. Słuchajcie, tu nie ma prawie, w sensie w ogóle nie ma, zacznijmy od tego, żadnych dni wolnych. No i trwa niesamowicie długo, bo trwa trzydzieści jeden dni, czyli to jest taki pełny miesiąc. E, najdłuższy miesiąc, moim zdaniem, bo on się najdłużej ciągnie. E, no i e, jest też taki przełom z, z zimy na, lat, na, na wiosnę, więc trochę, więc trochę ciulowa sprawa. E, I dlatego tego nie lubię miesiąca. Uważam, że, że marzec nie. Bardzo mało rodziny, więc pamiętajcie, kochani, kiedy życzenia składać. Kto wie, ten wie. Zapraszam na Twittera, tam jest napisane, ha, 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 macie motywację, żeby wejść. Dobra, jest noc, mamy górne łóżko, ale nikt obok, na, o, nikt obok nas nie śpi. Czuję się odrzucony z, z naszą grupką osób. Czuję, że nas tu nie lubią. Tak czuję.
Patrzcie, oni tam się bawią, oni się bawią lepiej bez nas. Nie wiem, czemu oni latają, przecież trzeba spać. Jezus Maria, ja chcę spać spokojnie, a tu jakiś diabeł przyszedł. Czy to była pani z informatyki? Diabeł to się zgadza w sumie. Dobrze. Ale jest panika, jak widzicie tutaj. My nie panikujemy, bo nie ma się czego bać, prawda? Pobiegamy tylko. Czemu my mamy takie nogi krzywe i biegamy jakby tak krzywo? Co jest grane? Patrzcie, tu, tu są jakieś jumpscary, które były straszne w dwa tysiące piętnastym, teraz już nas, nas to nie straszy, prawda? Teraz już nas to nie straszy, teraz to wygląda po prostu kiczowato. Yy, naprawdę pragnę się położyć spać, a nie tutaj walczyć z jakimiś potworami, które tak naprawdę sensu nie mają. Yy. O Boże! My zaraz zginiemy, kochani! Patrzcie na nasze życie, co się stało, Boże! Jak się odgenerować, zregenerować, żeby... Ja pierdzielę! Dobra, kochani, jednak jest strasznie... Zwracam honor tutaj. Jest przerażająco, kochani, dobra. Ej, boję się w cholerę, że zginiemy zaraz. A ja nie chcę, żeby się kończy, kończył ten odcinek pro... Jezus, jakim cudem ja żyję w ogóle? Ja chcę przeżyć, kochani. Nie wiedziałem, że trzeba wyjść z pokoju. Ja chcę wyjść do kuchni. To jest w ogóle podejrzane, że nie możemy wchodzić do kuchni, nie? Jezus Maria, gdzie jest Lily? Where is Lily? Lily? Gdzie pani jest? Pani jest opiekunką, ma pani co? Doprowadziłaby do śmierci dzieci. Tak być nie może. Ja zgłoszę to, co się stało, do prokuratury. I to naprawdę nie są żarty, bo... Yy... Dobrze, mamy przestać być głupi, bo... Co? Jaki potwór? Chodźcie yy, wszyscy yy, do łóżek teraz. Dobra, mamy iść do łóżek, chociaż tam diabeł grasuje, to i tak mamy iść do łóżek. Cóż, no niebezpieczna jest ta Lili, ja uważam, że ta Lili jest podejrzana, że to jest jakaś sprawa kryminalna związana z nią i tak naprawdę ona jest diabłem, który morduje tutaj dzieci. Yy, więc uważam, że yy, ona stwarza niebezpieczeństwo dla osób, które, yy, które przyjeżdżają tutaj do niej i uważam, że jest niebezpieczną personą. Yy, dlatego, kochani, my się jej nie damy. My się nie damy, rano zregenerujemy sobie życie, na przykład jedząc coś, yy, czy tam pijąc, ale jestem spragniony w ogóle teraz, jak to mówię, takie wysuszone gardło, naprawdę muszę iść od razu po nagraniu tego filmu, się czegoś napić i w ogóle się umyć, zacznijmy od tego, bo po pierwsze jest środa, jutro jest czwartek, a czwartki zawsze są najgorsze. U was też czwartek zawsze wygląda najgorzej, to jest posrane, ale czwartek jest zawsze najgorszy. Są najgorsze lekcje, jest osiem lekcji, mam osiem lekcji i wracam płatnym busem z jakimś starym, wrednym dziadem. Tragedia. Nie, no znowu się zaczyna. Dwu, dwóch nocy to samo, prąd gaśnie, co jest grane w ogóle?
Ej, oni mają więcej życia, ja umieram. Nie, no naprawdę już nie chcę tego, uciekamy stąd. Nie. Ten potwór będzie tam, czy co? Idziemy razem z tłumem. Biegnę po schodach, bo chyba zginiemy, nie? Jak spadniemy, czy to tak nie działa? Tutaj. Niby ciemno, ale wygląda na bezpieczną strefę. Dobra, ja sądzę, że tu jest niebezpiecznie, dobra. Co by się stało, jakbym wyszedł na... Aha. Mam iść do łóżka. Ale to nie jest moje łóżko, ja chcę iść do swojego łóżka. Good morning, children. Dzień dobry, dzieci. Będę tłumaczył angielskiego. Chodźcie na dół do kafeterii, żeby zjeść swoje śniadanie. Ej, kurczę, nawet dużo umiem z tego angielskiego, nie? Ja to niby taki słabo angielski jestem, no ale patrzcie, jak dobrze sobie radzę. Dla mnie, moim zdaniem, Lili coś ukrywa w kuchni, bo zobaczcie, do kuchni, kuchnia jest jedynym pomieszczeniem, do którego nie możemy wejść. A tam są jakieś drzwi. I te drzwi, moim zdaniem, wcale nie prowadzą... Wcale to moim zdaniem nie są te drzwi. Zobaczcie, one są bardziej tutaj i są niebieskie po pierwsze. Patrzcie, i one byłyby w takim razie gdzieś tu może, ale one są tutaj, a z drugiej strony są niebieskie, więc zobaczcie, że nie możemy nawet y, kamerą tam wejść, więc moim zdaniem ona coś tam ukrywa i tam jest większe pomieszczenie, bo zobaczcie, nawet jeśli to, to, to są te drzwi, to i tak moim zdaniem za tą ścianą by się zmieścił jakiś wredny pokój do zabijania dzieci. Więc ona jest niebezpieczna i uważam, że Lili coś tutaj ukrywa. Ale my się nie damy, będziemy, kochani, ostrożni. Co to jest w ogóle? Pancake'i? No dobra, no to pieprzymy pancake'i, zobaczymy, co się będzie działo. Ym, no i co tam? Lili, tak jak była podejrzana, tak jest podejrzana. Yy, wszystkie dzieci już poszły. Wiecie, to są te cool kids. My nie możemy do nich. Jesteśmy za słabi. Jesteśmy jeszcze za słabi, bo jesteśmy youtuberami, dlatego nie możemy do nich. Tak, tak jest. Dobra, zjadę zjeżdżalnią, sam się pobawię. Patrzcie, jaka świetna zabawa. Nie gadajcie, że jest noc. Czy jest noc? Czy wiecie, na co jest czas? Czas do łóżek! Playtime? Co to jest playtime? Że jakby czas gry? Tak. Że mamy się wszyscy bawić. No dobrze, ale czy ja mogę yy, grać ze swoimi przyjaciółmi? To nie są moi przyjaciele, to wszyscy są fałszywi. Idę na dwór, frajerzy. Jej. I tu zabawne zdjęcie do miniaturki. Idioci. Jestem lepszy od was.
Wynocha stąd. To nie ty wymyśliłaś, żeby iść na dwór. To był mój pomysł. Do widzenia. Patrzcie. Moja piłka! Spadaj. Ruda babo. Oczywiście wszystko jest, kochani, w żartach. Ja wcale tak nie myślę. Rudy każdy inny człowiek, tak? Nie jesteśmy tutaj yy, żadnymi rasistami ani nic. Po prostu... Po prostu tak mi się powiedziało. O. Co to jest? To jest gaśnica? Możemy to wziąć? Hey guys, idę gdzieś tam. Zudaromon, y, będziesz... Y, że ma pilnować jakby wszystkich? Nie wiem, o co chodzi. Zudorman nas pilnuje. Tak? O to chodzi? I jak jej nie będzie, przyjdzie diabeł, kochani, i zginiemy wszyscy. Ej, ale moim zdaniem też jest coś jakby za tą ścianą. W sensie zmieściłoby się tam coś. A ten dom chyba z tego co wiem to się nie, nie kończy tam. Ej, znowu prądu nie ma, jest niebezpiecznie. Co? Co jest? Co się dzieje? Zudorman, co się dzieje? Proszę, pomóż mi. Ty nas pilnujesz, ty jesteś za nas odpowiedzialna. Idziemy do kulek, w kulkach nas nie znajdzie diabeł. W kulkach nas diabeł nie znajdzie, więc trzeba się schować do kuba. Do kulek, nie do kuba. Gdzie jest Zudorman? Zudorman, where is you? Where is Zudorman? O mój Boże, czy tutaj wyjdzie zaraz diabeł? Jest diabeł, kochani, skrada się tutaj diabeł! I co się dzieje? On nas zabije któregoś, zabije nas. Idzie do ognia, jakby on jest taki ognisty, nie? Patrzcie, płonie w ogniu. Ej, posrane to jest. Potwór... Yy... Co to jest płód? To mnie zastanawia. Pali się! Zatrzymać ogień? Jak się z- z- zatrzymuje ogień? Boże, to jest ciężkie zadanie, kochani, tu jeszcze mnie nigdy nie było. A moglibyśmy spalić tą chatę. Nie? I wtedy by Lili wiedziała, o co chodzi już, nie? Bo to wina tego potwora, a Lili ma, na, ma nas w dupie. Ja się, ja sobie siądę na kanapie i będę oglądał kotka. No strzelam do ciebie, halo, ogniu. Ugaś się. Świetna robota. Świetnie nam wyszło. Ale zobaczcie, nasze życie nie wygląda już tak super. Jest na czerwonym, krytycznym poziomie. Zobaczcie, ile tutaj Arina Kot ma. Arina Kot ma znacznie więcej niż my. A my się nie doładowaliśmy posiłkiem, czyli jakby trzeba uważać na to życie, bo mamy tylko jedno, nie?
Ej, ta gra jest fajna i ja się zastanawiam, czy sobie nie zagrać w Vacation Story. Zastanawiałem się nad począt- na początku tego odcinka i jeżeli zostawicie tutaj pięć łapek do góry, wiem, próg z kosmosu normalnie, no to nagram dla was taki film. Pamiętacie, kiedy zobaczyliśmy... Nie wiem, co to znaczy. Może jeśli znajdziemy to, yy, będziemy mogli... Crawl, nie wiem, co to znaczy. Yy, nie wiem. Znajdź odpowietrznik do ucieczki Lili. I found the vent. Ale gdzie jesteś, Lino? Dobra, idziemy za wszystkimi, bo oni bardziej ogarniają. A ja nie ogarniam. Wyganiają mnie stąd! Ej, wszyscy se poszli, jak ja przyszedłem. To jest smutne, naprawdę. Mi jest przykro. Ej, co się dzieje? Patrzcie, co się stało. Uciekaj z przedszkola. Nie, gdzie są wszyscy? Nie. Czy my zginiemy? Dobra, skaczemy tak jak nam napisali. Czemu mamy skakać jak debile jakieś? Ja myślę, że jeśli będziemy skakać, będziemy mogli coś tam... A faktycznie mamy skakać, bez kitu! Ej, no to dobrze nam idzie nawet. I patrzcie, co się stało. Mówiłem, że coś w tej kuchni posranej jest. Ej, co jest grane? Nie możemy wyjść już. Ej, posrana jest ta gra. Naprawdę, może o obraz? Coś mamy zrobić z obrazem? Nie wiem, jakieś końce tu się cały czas pojawiają, ale nie wiem, o co chodzi z tymi końcami za bardzo. Ale wiem, że mamy bardzo mało życia. Jeżeli coś, ale otwór wentylacyjny nadal jest otwarty. Zudaramon? E, pilnowałaś wszystkich? Lili, ty głupia babo, co ty zrobiłaś? Ty nas znowu naraziłaś na niebezpieczeństwo, musieliśmy gasić po pożar. Co ty sobie myślisz, Lili? I wracasz cała zadowolona i co ona sobie myśli? Patrzcie, ona jest niebezpieczna, po prostu ona... Ona stwarza niebezpieczeństwo dla nas. Jest niebezpieczna, ja bym ją wyeliminował, trzeba ją zabić. Moim zdaniem, to jest moje zdanie.
Yy, gdzieś ona znowu idzie. Albo ma zamiar coś zrobić. Tak, ona sobie ucieka znowu, patrzcie. Idziemy za nią, ja idę za nią. Idę za tobą, ty głupia babo. Mm. Coś ja mówię, nie wiem co mówię, ale nie chcę mówić. Mm. O co chodzi? Nie wiem, nie ma żadnego polecenia. Lili, odpowiedz mi na coś, na pytanie, jakie zadałem. Eee, o co chodzi? Nie wiem, co teraz mamy zrobić, bo ogólnie e, sytuacja zaczęła się nieco komplikować. I za bardzo nie rozumiem, co teraz mamy zrobić. Rozwaliliśmy drzwi. Skaleczyłem się. Ja spadam z przedszkola, tak jak mi każą. Nara, kurde, frajerzy. Będę szybciej. Domek tu jest, patrzcie, co się stało, co jest grane. To jest jakiś domek, to jest ten posrany domek do morderstw Lili. Ona tu dzieci zamyka biednych, moim zdaniem. O mój Boże, co ja zrobiłem? Dobrze. Eee, co się stało? Musimy jakby znaleźć jedzenie, nie? Co jest z tym grane? O co chodzi? Mm. A co by się stało, jakbyśmy wrócili teraz do przedszkola? Ej, co się dzieje? Ścieżka się urwała mi. Patrzcie, jaki ten las jest duży. Gdzie są wszyscy ludzie? Gdzie jest przedszkole? Tam jest chyba coś do jedzenia. To jest coś do jedzenia? Ta. Znalazłem coś do jedzenia.
Ale gdzie są wszyscy ludzie? Ja mam to pytanie, gdzie są wszyscy ludzie? Niepokoi mnie ten fakt, że tutaj jestem sam po prostu. Dobra, zjem sobie Apple'a. Szkoda, że mi to życie nie regeneruje, bo jestem na po poziomie krytycznym czerwonym. Yy, I co mam teraz robić jakby? O co chodzi? Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi i co mamy za bardzo robić. Może mamy las pozwiedzać sobie teraz, czy coś. Nie czuję się za dobrze. O nie. Wiedziałem, żeby ich nie jeść. Wpieprzyłem je całe. Aha. I umarłem, tak? No to super. Jabłka zatrute. Co za ściema, kochani. Ściemą natomiast nie jest fakt, że widzimy się jutro o godzinie szesnastej zero zero. Pa, pa.